Siemano widzowie, tu iPowered. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak wykonać sobie zadanie. Zniszcz drzewa obcych. Sorry, że dopiero teraz wlatują odcinki, ale miałem problem z prądem, nie miałem prądu w chacie. Rozumiecie? I nie miałem po prostu jak nagrać tych odcinków i ich wrzucić. Ale tak, żeby wykonać to wyzwanie, lecimy sobie tutaj w to miejsce koło przyjemnego parku, bo musimy zniszczyć drzewa obcych, tak. Także lecimy sobie w to miejsce. A wy jeszcze zostawcie suba na tym kanale i łapę w górę pod odcinkiem. I tak. Jeżeli mamy tutaj te drzewa, widzicie takie dziwne, powykręcane. Możemy sobie wziąć broń i po prostu z broni do nich strzelać. Boom. No i wyzwanie mamy zrobione. Także ja już dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Siema.